Cześć, z tej strony Marta Kroplewska, KLIK Rypin. Z nami, naszym dzisiejszym gościem jest Hanna Brokos, Miss Agra dwa tysiące dwadzieścia dwa.
Dzień dobry.
I tak, i w zasadzie jesteśmy w temacie Miss. Co się z tym wiąże? Korona. Więc przejdźmy może do, od razu do pokazania tej korony. Proszę, jakbyś mogła, Haniu, nam zaprezentować. E, tak, wygląda naprawdę bardzo, bardzo pięknie. Pasuje oczywiście do naszej Miss, prawda? E, dobrze, tak więc Haniu, przejdźmy do pytań. E, powiedz mi, czy coś się zmieniło w Twoim życiu? Bo jak wiemy, taki konkurs wpływa na pewność siebie, tym bardziej kobiet. Powiedz mi, jak to wyglądało? Czy na ten moment odczuwasz jakąś zmianę?
Odczuwam zmianę pod względem tego, że na pewno jestem pewniejsza siebie, jeżeli chodzi o występy publiczne, ponieważ nie były mi one obce ze względu na różne konkursy czy zawody sportowe, lecz wydarzenia na taką skalę to była dla mnie naprawdę nowość i od tego momentu mam dużo większą otwartość.
Jasne, rozumiem. Dobrze, w zasadzie jak wiemy też, chociaż nie wiem, czy wszyscy wiemy, byłaś najmłodszą uczestniczką i powiedz mi, jeżeli chodzi o to, czy dalej działasz w tym obszarze, bo jak na taki wiek, rozpoczęcie w takim obszarze działań jest no, niesamowitym wyczynem. I czy działasz właśnie w tym?
Mówiąc szczerze, nie. Na ten moment skupiam się na szkole i na sporcie, ale nie wykluczam w przyszłości, po prostu nie zamykam sobie dróg.
Jeżeli chodzi o sport, jakie jest to, jaka dyscyplina?
Ja trenuję M M A.
No proszę bardzo, kto by pomyślał. E, powiem tak, naprawdę jeżeli chodzi o M M A, e, ogromny podziw, e, bardzo fajnie. Dobrze, e, jeżeli chodzi o przyszłość, łączysz z tym przyszłość z, działa- z działalnością Miss, czy bardziej pod kątem sportu, czy może coś, coś jeszcze innego?
W przyszłości moim marzeniem podstawowym i głównym celem jest, są studia prawnicze i z tym wiążę największe plany, ale uważam, że taka właśnie przygoda z Miss też wspomaga, ponieważ otwiera nam drogi, rozszerza nasze kontakty i na pewno daje tą pewność siebie, która jest w życiu ważna.
Jasne, super. E, czyli mamy ogromny rozstrzał. Bardzo fajnie. Czyli no, wszechstronność jest w tych czasach bardzo ważna, także jak najbardziej na plus. E, jeżeli chodzi o y, życie, y, czy dalej widzisz siebie w gminie Rypin, y, czy, czy może y, gdzieś w większym mieście? Jak to widzisz?
W Rypinie żyje mi się bardzo dobrze, chociaż teraz przyznam szczerze, że trochę mało w nim bywam, ponieważ szkołę mam w Sierpcu i w Dobrotnicy często przyjeżdżam na treningi, ale bardzo lubię to miasto. No ale studia wiążą się jednak z tym, że trzeba wyjechać i zobaczymy, jak się życie potoczy, ale studia są moim e, planem życiowym, więc na pewno wyjadę na nie.
Mhm, oczywiście, to wspaniałe, wspaniałe plany e, nam tutaj e, zdradziłaś. E, to teraz może taki troszkę, no bardziej jeszcze, jeszcze bardziej odległy plan. Gdzie widzisz siebie za pięć lat?
Hmm. Mówiąc szczerze, nie, nie mam pojęcia, co będę robiła za pięć lat, ponieważ jakbym e, rok temu miała pomyśleć, e, że będę dzisiaj na wywiadzie Miss, to bym w życiu o tym nie pomyślała, ponieważ e, gdzieś tam z tyłu głowy jakieś pytania i namawianie mnie do występu w wyborach było już wcześniej, ale ja byłam dość sceptycznie nastawiona, tak jak podejrzewam, że może większość osób właśnie teraz przed tym startem mieć wiele wątpliwości i wahać się, e, więc nie mam pojęcia, na pewno chciałabym e, być szczęśliwą osobą, e, pełną pasji, właśnie re- samorealizacja i realizować swoje plany, cele, spełniać marzenia.
Haniu, na koniec e, powiedz mi, na pewno jest wiele dziewczyn, które wstydzą się, e, mają trochę obawy, jeżeli chodzi o konkurs e, Miss, e, a zapewne bardzo by chciały wystąpić. Czy masz jakieś może kilka słów, aby zachęcić takie dziewczyny do wzięcia udziału?
E, tak, ja sama miałam ogromne obawy e, przed startem, ale serdecznie polecam e, udział w wyborach, ponieważ jeżeli właśnie e, krępujecie się, to to może pomóc w waszej e, pewności siebie. E, a nagrody są zachęcające, wspaniała przygoda, nawiązanie relacji, kontaktów, no i niezapomniane wspomnienia.
Super, bardzo dziękujemy. E, to była Hania Brokos, Miss Agra dwa tysiące dwadzieścia dwa. E, także dziękujemy za oglądanie.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.